Siemanko, dzisiaj y, testujemy prezent od Mikołaja. Ja go nie otwierałam jeszcze w ogóle, serio, serio, ja go nie otwierałam. Takie coś, ja nie wiem, co to nawet jest, ale ktoś mi mówił, że to są kredki węgielne? Jakoś tak? <laughs> Y, no to zobaczymy. Skrelando. Zobaczymy, dobra. Serio, tego nie otwierałam jeszcze. Otwierać? Dobra, otwieram. A co to za gówienko? Co to jest? To jest jakieś takie coś? To jest plastelina? Nie. Co to jest? To nie, nie, to nie jest plastelina. Ej, nie wiem, co to jest, Bosiu. Ale dziwne jakieś. Nie wiem, do czego to jest. Może do pocierania. To nie są kredki, tylko to są ołówki, chyba jakieś takie rzeczy. Dobra. Co, co wiem, to będę mówić. Ym. A, muszę sobie przesunąć dwudziesty czwarty. Dobra. Yy, pozdrawiam osoby, które w dwudziestym czwartym oglądają. dwudziestego czwartego grudnia. Yy, tutaj mam ołówki. One nie są natemperowane. Hej, bo ktoś napisał do mnie hej. Yy, to jest chyba węgiel. Z tego co wiem. Do pocierania. Tak, chyba jak coś rysujesz, to tak pocierasz wtedy nim. A się będzie brudny. Dobra. Następnie co mamy? Tutaj y, osiem. Tutaj jest osiem tych takich węgielków, takich jak tu, tak piszę. A te węgielki są też takie, o, no kurde, to główienko małe wypada. No, więc spoko. Właśnie to główienko nie wiem, co to jest, więc tego nie powiem. Też nie wiesz? No. Też nie wie. E, tutaj mamy gumkę do mazania, jakąś taką. Wow. Zaraz no spróbuję coś zmazać. Co to jest? Są kartki? To jest... Co to jest? To jest jakiś taki jakby karton? To jest coś? Co to jest? Ej, dobra, nie, tego nie otwieram, bo nie chcę sobie zniszczyć czasem e, temperów. A to chyba taki wybielacz? O. Dobra, i tu są już ołówki natemperowane. To przetestuję. Też, czy ja sobie złamałam tą białą kredkę? Na szczęście nie. Dobra, to ja se teraz przetestujemy sobie teraz to, bo jestem tego serio ciekawa, jak nie wiem. O, to ja tylko tak to zrobię, proszę, bo to jest sam węgiel, nie? Dobra, tu mam kartkę. Jakąś kartkę? Dobra, jak to się kruszy?
Prawdziwy węgiel. <laughs> Nie, dobra, ja się boję tego. Ja boję się tego otwierać. Nie wiem, czy ja to kiedykolwiek użyję. Ym, serio, to jest prezent y, też na Mikołajki. Nie na Wigilię, na Mikołajki. Od Mikołaja. A takie główienko. Oj, jak to brudzi wszystko. Dobra. Aha, to takie będzie działać jak to czarne. Dobra. Czekajcie, już wam pokazuję, jak to. Ojej, się. To działa tak. Więc spoko. To chyba raczej nie jest do czego. Dobra, tego nie testujemy, tego też nie testujemy, tego nie testujemy, yy, tego nie testujemy. Gumki możemy <laughs> przetestować. A dobra, przetestuję sobie ołówek. Jaki on ciężki, czuć, że tam węgiel jest. Mm, jest natemperowany, więc spoko. Jaki to fajny. I dobra, to teraz spróbujemy to wybielić. To tak bardziej rozmazuje na taki fajny szary. Ej, to jest git. Ej, zarąbiste to jest. Takie. I gumka w ruch. Hmm, hmm. I jak ta gumka gumuje mocno, nie? Raz i już nie masz tej kreski, którą gumujesz. Ej, ta gumka jest mega. Dobra. I chyba to cały prezent od Mikołaja, więc się z niego cieszę. Ten filmik się raczej dwudziestego czwartego zapomniałam. To się dwudziestego czwartego prześlę, a ja już zdążyłam wrzucić film, na którym y, narysowałam takie coś. Y, I to tymi, tymi. Więc super. No, one mega piszą, nie? Dobra. To bajo jajo i widzimy się w następnym odcinku.